Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Miśków.
Ja Paulina Kica.
Należymy do Stowarzyszenia Grupy Rekonstrukcji Historycznej Jarchuk. Zostaliśmy tutaj zaproszeni na wydarzenie Festiwalu Jagodowego z Bolesławem Chrobrym, żeby dodać taki zarys historyczny właśnie do tego wydarzenia, do tej imprezy. Opowiedzieć troszkę o życiu codziennym Słowian właśnie z czasów Bolesława Chrobrego, naszego pierwszego króla historycznego. Zaprezentować właśnie tamte czasy w formie różnych warsztatów właśnie przybyłym tutaj ludności, turystom. No i będziemy ich zachęcać do takiej aktywnej lekcji historii.
Tak, opowiemy między innymi o tkaniu, o walce wczesnośredniowiecznych wojów. Będzie można to zarówno usłyszeć, jak i zobaczyć na żywo, także <laughs> na pewno będzie co oglądać.
Właśnie rekonstrukcji tejże walki, o co chodzi, na tym, czym polega różnica. Zasadniczo nieraz podczas tych pokazów w polu walki, w ferworze walki ludzie padają na przykład właśnie od dotknięcia mieczem w hełm. No coś, co historycznie nie miało praktycznie miejsca, bo hełm jest właśnie tym najtwardszym elementem naszego opancerzenia. To też właśnie będziemy się starać celować w te punkty witalne, a więc te miejsca, gdzie faktycznie opancerzonego woja przeciwnika można było ranić, a więc wszelkie pachwiny, szyja, właśnie boki twarzy.
No i ta nie Nie, mówię, że ładnie wygląda, nie? Masz tam.
<laughs> Koleżanka się śmieje.
Ale już